Zapotrzebowanie na specjalistów do sprawy marketingu jest w tym momencie bardzo duże, natomiast wszystko wskazuje na to, że będzie jeszcze większe. Do niedawna jeszcze patrzyliśmy, czy reklama na internet wyprzedza reklamę na prasę, na telewizję. Już zdecydowanie wyprzedziła. Dzisiaj widzimy znaczny wzrost wydatków na przykład na social media, aczkolwiek nie tylko. Generalnie jak sobie popatrzymy na to, jak wzrastają budżety w internecie, ten wzrost jest naprawdę bardzo duży, jest imponujący i co najważniejsze, wszyscy specjaliści przewidują, że on jeszcze przez długi czas będzie się utrzymywał. Powiedziałbym, że zapotrzebowanie będzie zarówno na osoby, które będą się zajmowały strategią, jak i osoby, które później rzeczy taktyczne będą realizowały, czyli będą potrzebni i strategzy, i taktycy, czyli specjaliści od pewnych konkretnych kanałów. Specjaliści od ECU, specjaliści od pozycjonowania, specjaliści od tego, co się teraz bardzo mocno rozwija, czyli search in social media, specjaliści od chociażby wizerunków sztucznej inteligencji. To, co też uznałbym, że jest bardzo kluczowe, to właśnie wypatrywanie tych nowych dziedzin, które dopiero nadchodzą. Jeśli chodzi o kompetencje, jakie są potrzebne w zawodzie marketingowca, digital marketingowca, trochę zależy od tego, w którą stronę ktoś się ukierunkuje. Widzimy, obserwujemy to, że o ile wcześniej rzeczywiście młody człowiek wybierał sobie pewną specjalizację i szedł w nią, czyli na przykład był UX-owcem albo specjalistą od analityki, tak dzisiaj raczej oczekuje się od niego, żeby on był tak zwanym T-shaped marketerem, czyli żeby oprócz tej swojej kluczowej specjalizacji posiadał jeszcze wiedzę, kompetencje w kilku innych podobnych specjalizacjach. Na studiach z tej branży student nauczy się obsługi konkretnych kanałów czy mediów, natomiast również kwestii związanych z Digital Customer Experience.